Otwarcie w kwietniu bieżącego roku tężni solankowej w Parku Zadole stało się inspiracją dla powstania nowej inicjatywy lokalnej – PIANO-TĘŻNIA Festiwal. Do jedenastego sierpnia mieszkańcy Katowic będą mieli okazję co niedzielę posłuchać kompozycji między innymi Mozarta, Chopina, Schuberta, Paderewskiego i Szymanowskiego. Dodatkowo każdy koncert opatrzony będzie komentarzem słownym wygłoszonym przez jednego ze znanych katowickich teoretyków muzyki.
Tutaj jakby muzyka staje się narzędziem. Po pierwsze do tego, by stwarzać tą klimat do re- rekreacji. Możemy nawet posłużyć się jakimś słowem muzykoterapia, bo to przecież połączenie kilku elementów. Integracja społeczna, okazja do spotkania ludzi między sobą, spędzenia czasu właśnie z muzyką, z oddechem solanki zdrowej dla organizmu, w otoczeniu zieleni. No to chyba jest taki optymalny kontekst, w jakim może zaistnieć także muzyka.
Takie koncerty są, są bardzo istotne i wyjście jakby z sal koncertowych właśnie w takie miejsca, których na szczęście mamy coraz więcej, no myślę, że jest, jest, jest naprawdę czymś bezcennym i tylko można się cieszyć, że takich inicjatyw jest coraz więcej. Dzisiaj muzyka polska, nie sam Chopin, ale do tego oprócz Chopina Mieczysław Karłowicz, jeden z jego najwcześniejszych utworów i kilka miniatur fortepianowych Ignacego Jana Paderewskiego. Także myślę, że przyjemne utwory nadające się w sam raz do tego otoczenia, w którym się znajdujemy.
Pięć kolejnych niedziel, zawsze godzina osiemnasta, zawsze niedzielny wieczór. Będzie można posłuchać dużo różnej muzyki fortepianowej, ale też sporo tej, która na co dzień, że tak powiem, w uszach ją mają melomani, także wielu z nich odnajdzie w tym repertuarze tegorocznego festiwalu swoje, swoje ulubione pozycje.